Hotel Orbita jest trzygwiazdkowym hotelem usytuowanym na obrzeżach pięknego Parku Zachodniego, w bezpośrednim sąsiedztwie hali widowiskowo-sportowej Orbita. Lokalizacja z dogodnym dojazdem do rynku oraz atrakcji znajdujących się w stolicy Dolnego Śląska. Odległość od centrum miasta trzy kilometry. Oferujemy czterdzieści cztery miejsca w przytulnych jedno- i dwuosobowych pokojach oraz trzy apartamenty. Wszystkie pokoje z łazienkami wyposażone są dodatkowo w telewizor, radio, telefon i internet. Do Państwa dyspozycji jest restauracja, sala konferencyjna, studio fitness z sauną, siłownią oraz solarium. W sezonie zimowym lodowisko, a w letnim kompleks odkrytych basenów. Sala konferencyjna jest klimatyzowana i zaciemniana, może pomieścić dwieście osób. Hotel posiada również dwie mniejsze salki na około trzydzieści osób każda. Gwarantujemy Państwu rodzinną atmosferę, indywidualne traktowanie każdego z gości oraz profesjonalną obsługę. Świadczymy usługi na wysokim poziomie. w w w kropka orbita kropka p l.